Kiedy umiera marszałek Józef Piłsudski. 13-14 maj trumna z ciałem marszałka wystawiona jest w Belwederze. 17 rusza trumna ustawiona na lawecie armaty 100 mm wzór 14-19 w podróż do Krakowa, by ostatecznie trumnę złożyć w podziemiach Wawelu. Szybko rozeszła się wiadomość, że pociąg, którym przewożono zwłoki Józefa Piłsudskiego, będzie zatrzymywał się na większych stacjach. I tutaj najbliższą taką stacją był Jędrzejów. Tam około godziny zatrzymał się pociąg właśnie z trumną marszałka. To zdjęcie możemy połączyć właśnie z tym okresem żałoby, z okresem przewożenia trumny z marszałkiem Piłsudskim do Krakowa, ponieważ było to wydarzenie bardzo ważne tutaj dla Ponidzia. Tutaj Piłsudski był bardzo hołbiony, czczony, lubiany, poważany. 17 maja wyruszył stąd skład, pociąg z ludźmi, którzy chcieli oddać ostatnią cześć marszałkowi. Zebrało się tu bardzo dużo ludzi, między innymi też strażaków. Trzeba pamiętać, że drugą grupą po wojskowych, czy kombatantach, czy tych peowiakach, najliczniejszą grupą, która żegnała Piłsudskiego, byli druhowie ze straży pożarnych. Nie wszyscy zabrali się z tej stacji pociągiem do Jędrzejowa, prawdopodobnie. Wyobrażali sobie, że tutaj jest ten Jędrzejów, wyobrażono sobie, że stoi na tych torach pociąg z trumną z Józefem Piłsudskim i oddawano cześć jakby pustym torom. Wszyscy mundurowi salutowali w kierunku tych pustych torów, modlono się, śpiewano pieśni patriotyczne i ci, którzy nie mogli z jakichś powodów wjechać do Jędrzejowa, właśnie oddali cześć zmarłemu marszałkowi tutaj w Hajdaszku. Hajdaszek jako miejscowość nie ma starej metryki. Pierwsze wzmianki o Hajdaszku pochodzą z 1618 roku. Krótką metrykę Hajdaszek nadrabia takimi ciekawostkami, wydarzeniami historycznymi. W początku XVIII wieku liczył około 100 mieszkańców. Ta liczba sukcesywnie rosła oczywiście do czasów II wojny światowej. Tuż przed wybuchem II wojny światowej liczba mieszkańców dochodziła do 140.
Niestety po II wojnie światowej już widzimy taki schyłek tej miejscowości. W 1881 roku Gazeta Kielecka podaje taką notatkę, że w Hajdaszku znajdują się dwa źródła wód mineralnych o właściwościach leczniczych. Jest też mowa, że źródła te swoim składem nawiązują do źródeł wód uzdrowiskowych w Busku. W czasach, gdy Hajdaszek należał do rodziny hrabiów Lanckorońskich, bardzo często odwiedzali to miejsce mieszkańcy okolicznych wsi, czerpali właśnie z tych źródeł wodę w pojemniki i leczone były choroby reumatyczne, przeważnie jakieś bólowe. Także ta miejscowość znana była też z tych źródeł. Budowę kolejki wąskotorowej rozpoczęły wojska austro-węgierskie już pod koniec 1914 roku. Na początku 1915 roku został oddany pierwszy odcinek z Jędrzejowa do Motkowic. Kolej ta budowana była z myślą o zaopatrzeniu wojsk walczących tutaj wzdłuż Nidy w amunicję, w żywność. Początkowo budowano ją w sposób taki nowatorski, można powiedzieć, ponieważ szyny były układane na platformach stalowych, także w każdej chwili można było szybko rozmontować i przenieść kolej w inne miejsce. Po wycofaniu się frontu w marcu 1915 roku rozbudowano kolej aż do Bogorii, to jest łączny odcinek około tam 86 km. Oczywiście z chwilą zakończenia działań wojennych tutaj na Ponidziu kolej wąskotorowa przejęła transport pasażerów, transport różnych towarów. Także ta kolej cały czas, przynajmniej do II wojny światowej, się rozwijała.
Hajdaszek i stacyjka kolejki wąskotorowej obrosły wieloma interesującymi historiami. Jedną z nich jest przekaz o obecności na tym terenie menonitów. Istnieją przekazy, że w XVIII wieku przybyli na Ponidzie. Przybyli tu w okolice Hajdaszka i rozpoczęli uprawę ziemi, ale także ujarzmianie natury. Menonici słynęli z umiejętności osuszania terenów. Byli pracowici, znali prawa natury i bardzo je szanowali. Potrafili wykopać wzmocnione wały, kanały i rowy melioracyjne, co okazało się niezwykle przydatne na ponidziańskich, bagnistych i wilgotnych terenach. Jesteśmy w miejscu, gdzie według przekazów lokalnej ludności i podań znajdował się cmentarz menonitów. Dziś nie pozostał już po nim żaden ślad, tylko czasem drzewa szumią historię pracowitych menonitów na Ponidziu.
W związku z tym, że byli pacyfistami, uciekając przed poborem do wojska pruskiego, część z nich trafiła tutaj właśnie na Ponidzie. Byli to wyśmienici rolnicy z bardzo dużą wiedzą, jeśli chodzi o meliorację. W związku z tym te zabagnione tereny mogli osuszyć, a później uprawiać tutaj swoje pola.
Hajdaszek znajduje się na terenie otuliny Nadnidziańskiego Parku Krajobrazowego, który został utworzony w 1986 roku. Ale pod względem przyrodniczym najcenniejszy fragment tego parku to są właśnie okolice tej miejscowości, czyli śródlądowa delta Nidy. Przecież delta to miejsce, gdzie pojawiają się rozlewiska rzeki wtedy, gdy uchodzi ona do morza albo do oceanu. Ale właśnie starorzecza, zastoiska, dawne koryta rzeki Nidy w tym właśnie miejscu, w tej najbliższej okolicy tworzą taką wyjątkową strukturę, ponieważ dolina rzeki Nidy, która wcześniej ma nawet do 5 km szerokości, raptem zwęża się na skutek istniejącego progu kredowego do tylko 450 metrów. I dlatego na tym terenie wokół zostało wszystko to, co wiąże się właśnie z takimi rozlewiskami i starorzeczami. To jest oczywiście wspaniały teren, między innymi dla ptactwa wodno-błotnego. Stwierdzono tutaj około 170 gatunków rzadkich i chronionych, takich między innymi jak ślepowron, jak błotniak stawowy, mewa czarnogłowa czy bocian czarny. Jednocześnie rzeka jest tutaj takim miejscem, gdzie mówimy o tym, że to rzeka jedna z najbardziej rybnych w naszym kraju. Żyje w niej 30 gatunków ryb, w tym między innymi sum czy chroniona koza, brzana. Jest to także teren, gdzie pojawia się charakterystyczna roślinność, a są to przede wszystkim interesujące zbiorowiska leśne, takie jak na przykład łęgi, czyli lasy liściaste, które porastają doliny potoków i strumieni, a właśnie tutaj wiele takich cieków dopływa do rzeki Nidy. I są również olsy, a więc takie miejsca, gdzie właściwie przez dużą część roku woda stoi, ponieważ ten teren związany jest z kępami, a więc przy samych pniach drzew istnieją kępy, a resztę terenu zajmuje roślinność bagienna, korzystająca z tego, że stoi tutaj przez dużą część roku woda.
Jest to część odcinka Jędrzejowskiej Kolei Dojazdowej, której ślad prowadzi od Jędrzejowa przez stację Umianowice Hajdaszek dalej do Stawian Pińczowskich i tak było aż do samej Bogorii. Z Bogorii dzielił się na dalsze odcinki, czyli na Staszów i na Szczucin, Szczucin wąskotorowy. Planujemy odbudowę dalszej jeszcze możliwej części, która będzie prowadziła docelowo do Chmielnika. Dalsza część szlaku prowadzi bardzo malowniczym odcinkiem, wychodząc ostrym wzniesieniem z Doliny Nidy w rejonie wsi Umianowice na płaskowyż, który znajduje się przed Chmielnikiem, gdzie roztaczają się naprawdę piękne krajobrazy, a cała trasa prowadzi samą otuliną Szanieckiego Parku Krajobrazowego.
Prowadzimy tutaj ruch turystyczny na odcinku 2,5-kilometrowym. Jest to dawny szlak kolejki świętokrzyskiej. Prowadzony jest tutaj ruch turystyczny drezynowy. Prowadzimy ten ruch turystyczny od maja do września. Odwiedza nas tutaj masę ludzi, masę turystów z całego kraju. Często stają tutaj na stacji, zwiedzają tą stację, bo to jest stary obiekt, jeszcze znajdują się tam stare piece kaflowe, można sobie tam wejść do środka, popatrzeć po prostu, jak kiedyś mieszkało się, jak wygląda w środku.
Jedną z takich znanych postaci, która tutaj była na stacji w Hajdaszku, no można wymienić choćby Karolinę Lanckorońską, która w 1941 roku przybyła tutaj do Pińczowa z ramienia Rady Opiekuńczej. Po krótkim pobycie w Pińczowie przybyła tutaj na stację w Hajdaszku. Czekała prawdopodobnie kilkanaście godzin tutaj na stacji w Hajdaszku na pociąg do Jędrzejowa. Odwiedziła strony, które kiedyś należały do jej rodziny.
Jesteśmy przed zabytkową bramą wiodącą do istniejącego tu niegdyś pałacu rodziny Lanckorońskich. Pałac niestety nie dotrwał do naszych czasów. Spadł na niego w 1945 roku niemiecki bombowiec i spowodował ogromne zniszczenia, które zakończyły świetność tego obiektu. Ten pałac był tak blisko związany z rodziną Lanckorońskich, rodziną, która władała tymi ziemiami od XVI do XIX wieku. Rodzina była właścicielem tak zwanego klucza wodzisławskiego, ale także i hajdaszka i stacyjki kolejki wąskotorowej. Mówiąc o Karolinie Lanckorońskiej, nie można nie wspomnieć o jej wielkim darze dla Rzeczpospolitej wolnej i niepodległej. Była to jedna z największych donacji w historii polskiego muzealnictwa. W 1994 roku Karolina Lanckorońska na ręce Lecha Wałęsy, prezydenta Lecha Wałęsy, przekazała bezcenną kolekcję obrazów zbieraną przez całe pokolenia Lanckorońskich.
Polami, po miedzach, po miedzach, po błocku skisłym mgłę i wiatr nie za szybko. Kroki drobiąc, idzie wiosna, idzie nam, idzie wiosna, idzie.